Dotarliśmy do przedostatniego elementu w schemacie pielęgnacji, czyli nawilżanie poprzez nałożenie kremu. Kremu na dzień czy na noc, w zależności od tego, jaka jest aktualnie pora dnia. Wykonując wszystkie wcześniejsze etapy w schemacie pielęgnacji, Twoja skóra będzie chłonęła jak gąbka wszystkie składniki aktywne, które są zawarte w tych produktach. Będzie odpowiednio nawilżona. Będą składniki działały przeciwzmarszczkowo, pracowały w Twojej skórze tam głęboko do wszystkich warstw Twojego naskórka i skóry dochodziły i będą pracowały. Najważniejsze w schematach pielęgnacyjnych jest systematyczność, bo twarz nie będzie wyglądała piękniej od leżenia kosmetyków na półce, a tym samym od obserwowania konsultantki online.